Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Food Haul. Mamy dość późną godzinę, za mną jest totalny rozgardiaż, jakby nie zwracajcie na to uwagi. Dobra, co się da, to schowamy, tam leżą klocki Lego, nieważne. Byłam w Lidlu, także prędziutko Wam pokażę, co tutaj fajnego kupiłam. I na pierwszy ogień, moi drodzy, zgrzewka soków jabłkowych. Ja jestem fanką soków jabłkowych i ja muszę mieć soki jabłkowe. Koniec, kropka. Dalej, kochani, mam focaccię z tymiankiem i rozmarynem. Jest jeszcze druga wersja tej focacci, taka pikantna, z papryczkami, ale przyznam szczerze, że tamta nie do końca mi smakuje, więc ta zdecydowanie jest moim faworytem. Kupiłam też miks młodych listków, bo będę robiła coś takie a la tortille, tylko z tych takich placków, które Wam pokazywałam ostatnio z Biedronki, które też mam z Lidla, za chwilę Wam to pokażę. Parówki berlinki, biszkopty te ze zwierzątkami, już nieraz Wam wspominałam, że moja Nadusia bardzo je lubi, także proszę bardzo. Bio jabłuszka. Tutaj mamy cztery. Nie brałam więcej, bo mam w zamiarze jeszcze w tym tygodniu podjechać do naszego ukochanego warzywniaka. Wtedy też kupię zdecydowanie lepszej jakości jabłka. Tutaj mam kilka lizaków. Mam też jajka ekologiczne. Niestety brakło mi już tych naszych ukochanych wiejskich, także wspomogłam się takimi. Mam ciastka, dużo ciastek, ale one wszystkie powędrują, słuchajcie, tam do tej naszej kuchni warsztatowej, żeby sobie były, tak w razie awarii. E, tutaj mam rzodkiewki, o, cyk, do kanapek, czy tam wiecie, nawet wiecie co, może do twarożku, o, może do twarożku, bo mam właśnie, będą rzodkiewki, mam szczypiorek, kupiłam twarożek i tak, i będzie w któryś dzień twaróg na kanapki. Kupiłam lasagne, właśnie za chwilę ją przygrzeję, bo jedliśmy dzisiaj tylko rosół, także już jesteśmy naprawdę bardzo głodni. Kolejne ciacha. Worki na śmieci, powiem Wam szczerze, że bardzo je lubię, są dość, e, dość mocne, nie jakieś tam mega mocne, ale całkiem w porządku. E, I ja je kupuję na sześćdziesiąt litrów. Dobrze, tutaj paragon, jakby Was ciekawiło, kochani, to za te wszystkie zakupy, które Wam pokażę, dwieście osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt sześć, taka cena. E, tutaj tak, śmietana osiemnastka, taka e, normalna w kartoniku i śmietana osiemnastka w kubeczku, tamta była w kubeczku, a ta jest śmietana osiemnastka w kartoniku, bo tą będę używała do fajnego dania, które widziałam na TikToku i które na pewno Wam nagram. Zobaczymy, czy <laughs> wyszło smaczne. Jeśli chodzi o wędlinki, to mam tutaj szynkę wieprzową wędzoną i mam ten zestaw włoskich wędlin, o, który kochamy. Co tam, misiu?
Kupiłam też taką wielką paczkę filetów z kurczaka. Tutaj mamy prawie kilogram. Także będzie właśnie do tych naszych tortilli i do tego dania obiadowego, o którym Wam powiem w którymś z vlogów. Nie wiem, czy jutro, czy kiedy, bo to będzie takie na maksa szybkie danie. I no właśnie, w zależności, wiecie, w którym dniu będę musiała taki obiad szybki zrobić, to wtedy, wtedy to się odbędzie. Kupiłam też buratę, majonez winiary koniecznie. Tutaj mam też na dnie mleka. Wzięłam kilka kartonów, bo już nam się skończyło. Bagietkę, tą taką do opieku z masłem czosnkowym. Czuję, że się połamała. Trudno. I tutaj wzięłam, kochani, kopytka. W ogóle mm, byłam w szoku, to jakaś chyba nowość, bo generalnie w Lidlu ja nigdy kopytek nie widziałam. Bardziej te gnocchi, wiecie, takie rzeczy. I też były kopytka, ale takie bardziej podłużne. A te wyglądają naprawdę całkiem fajnie, trochę podobne do tych zespołem, które kupuję, wiecie, na wagę. No zobaczymy. E, mamy tutaj aż kilogram i właśnie do tego dania tak na szybko będzie nam potrzebny kurczak, pieczarki, kopytka, yy, papryka, czy coś jest, śmietanka. I nie pamiętam, kochani, w każdym razie tego TikToka mam zapisanego i tak jak mówię, na pewno będę to danie próbować. Dobrze, i tu już zostało mleko, więc to sobie odkładamy i lecimy dalej, kochani. Bułki i croissanty. I właśnie z myślą o croissantach mam tę włoską wędlinę i mam buratę i zrobię mm, takie te croissanty na ciepło, przysmażane właśnie z oliwą z oliwek na patelni. Tutaj wyjedzie Wam link do filmu, w którym pokazywałam właśnie te croissanty. I tak pomyślałam, że zrobię wersję... No i kotuś. I właśnie tak pomyślałam, że tym razem zrobię taką wersję z włoską wędliną, z buratą i z pomidorkami koktajlowymi i też będzie super. O i właśnie, piada, coś tam, coś tam. <laughs> O, o te placki mi chodziło i to zrobię właśnie w ramach takiej, takiej tortilli, czyli te młode listki sałaty, kurczak podsmażony z przyprawą gyros, mnóstwo warzyw, pomidor, kukurydza, papryka, cebulka czerwona i sos czosnkowy. To sobie przygrzeję wcześniej i, i właśnie do wnętrza dam te składniki i będzie pycha. Myślę, że na któryś dzień na kolację. E, tutaj z kolei wzięłam fajne, były, zobaczcie, trzy paki Bonduelle kukurydzy i to jest ta średnia taka puszka. Nasze ukochane pomidorki koktajlowe to są pomidorki e, premium. One są bardzo słodkie, naprawdę są przepyszne. Mam jogurt naturalny, właśnie z myślą o sosie czosnkowym, jak będę potrzebowała go zrobić. Mam kilka czerwonych cebulek. Moja ukochana herbatka Lipton Forest Fruit. Kocham ją naprawdę, słuchajcie, i żadna liściasta, żadna jakaś tam inna nie jest w stanie po prostu zastąpić mi smaku tej. No, totalnie ją lubię i przyznam szczerze, że ostatnio bardzo dużo, bardzo dużo piję herbaty. Mm, robię sobie, słuchajcie, ją z sokiem malinowym, z miodem, z pomarańczą, do tego też kawałek świeżego imbiru. No i jeszcze takie właśnie zimowe herbatki u mnie są. Teraz mam jeszcze rozmaryn, więc jeżeli rozmaryn jest, to też koniecznie dorzucam. No wtedy naprawdę herbata ma zupełnie inny posmak, aromat. Super jest, także spróbujcie sobie. Nadusia mistrz drugiego planu. <laughs> Wzięłam też kostkę drożdży, niech sobie będą. Wiem, że mam jakieś też zamrożone, ale to jakby wiecie, jakby nieraz na szybko, to po prostu te wyjmę z lodówki. To jest taki grzeszek, czasami po prostu mam ochotę i to jest zupka Vifon i ostro kwaśna. Tę lubię najbardziej, więc no tak jak mówię, czasami, czasami niech będzie, niech leży. Chcesz pokazać?
Soczysty pomidor.
Soczysty pomidor. <laughs> Taki wielki malinowy pomidorek. Tutaj czekajcie, jeszcze mam te zupki, więc odłożę. Wzięłam jedną puszkę tej pulpy z Mutti. Patrzyłam, czy nie ma przypadkiem sosu do pizzy właśnie z tego, ponieważ jest przepyszny, z ziołami już taki gotowy. E, niestety nie było, ale oczywiście na bazie tego też można taki pyszny sos samemu wyczarować. Ale no właśnie, to co mówiłam ostatnio, w momencie, kiedy nie ma czasu, kiedy nie chce się, czy cokolwiek, no to po prostu można sięgnąć po taki gotowy, więc jeżeli z Mutti znajdziecie taki sos do pizzy, to polecam Wam e, spróbować. Dobrze, mam tutaj też trzy takie malutkie bananki. Dawno nie jadłam owsianki, bardzo dawno nie jadłam owsianki, więc myślę, że yy, któryś dzień koniecznie sobie zrobię. I właśnie ja uwielbiam owsiankę najbardziej z bananem, z masłem orzechowym. Piramidki smaku, tym razem wersja do zupy pomidorowej. Niestety dzisiaj nie było tych do rosołu, one właśnie rzadziej bywają. Nie wiem jak u Was w Lidlach, ale u mnie tragicznie ciężko dostać te do rosołu. Więc będą takie, ale jak dla mnie to to jest praktycznie to samo. Kabanosy drobiowo-wieprzowe marki Pikoch. I tutaj mam, kochani, właśnie pieczarki do tego dania, o którym Wam mówiłam. To jest fajne danie, bo ono będzie takie jednogarnkowe i tak naprawdę przegadałam pół zakupów o tym, ale tak jak mówię, obiecuję, że pokażę Wam na pewno je w którymś z vlogów. I to całe, kochani, moje zakupy jeszcze Wam tylko pokażę, ponieważ dzisiaj na angielskim moje dziecko, słuchajcie, piekło muffinki. Sama ich jeszcze nie widziałam, także zobaczymy całą grupą, słuchajcie. Wow, patrzcie, jakie ładne wyszły. Pani im spakowała do domu. No, powiem Wam, Świetne są te zajęcia, absolutnie są e, prześwietne. Dzieciaki tyle robią i cały czas po prostu, wiecie, wszystko w języku angielskim się odbywa. Mega. I dobrze, kochani, ja Wam tymczasem dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Sprzątam cały ten mój tutaj majdan, który powstał. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zapraszam oczywiście na kolejne, bo w miarę regularnie staram się food haule dla Was nagrywać. Zapraszam również na moje codzienne vlogi, staram się tutaj być codziennie. Czasem oczywiście, jak to w życiu, nie wychodzi, ale z reguły filmy pojawiają się dzień w dzień, punkt dwudziesta. Więc zapraszam, zapraszam do subskrypcji i zachęcam również do śledzenia mnie na Instagramie bądź też TikToku, chociaż tam troszeczkę się ostatnimi dniami opuściłam, ale spokojnie, na pewno, na pewno będę nadrabiać. Dobrze, żegnam się, trzymajcie się, buziaki i do zobaczenia.